Dziś przedstawiam przerażającą historię, którą praktycznie rozwiązał Jasnowidz Jackowski. Pieniądze w tle tej praktycznie historii, zaginione pieniądze, które wskazał praktycznie Jasnowidz Jackowski. Czy to był wielki skarb, który odnalazł Jasnowidz? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przerażającą historię, a zarazem bardzo ciekawą, gdzie Jasnowidz Jackowski wskazał praktycznie ogromną sumę pieniędzy, gotówki. No właśnie, to jest historia, gdzie praktycznie yy, dwóch ludzi zgłosiło się do Jasnowidza Jackowskiego w związku z pieniędzmi, a dokładnie utratą tak naprawdę pieniędzy, żeby tą sprawę rozwiązał Jasnowidz Jackowski. Wiadomo, że Jasnowidz ma sukcesy na swoim koncie, przedstawiałem to wielokrotnie, tak, na przykład zaginięcie dotyczące pierścionków, na przykład zaginięcie pewnej wypłaty, taką historię przedstawiałem na moim kanale, historię mężczyzn, którzy, e, jeden z tych mężczyzn po prostu dostał wypłatę trzy tysiące złotych, następnie te pieniądze mu zaginęły, no i Jasnowidz Jackowski wskazał, gdzie te pieniądze się znajdują. Pamiętajcie tak, że Jasnowidz nie jest fizycznie w tym miejscu, gdzie doszło do zaginięcia tych pieniędzy, więc jest to nieprawdopodobna sytuacja, tak, żeby praktycznie to wskazać. No właśnie, tu była historia praktycznie, gdzie dwóch ludzi zgłosiło się do Jasnowidza Jackowskiego. Dokładnie chodziło o pewną kobietę starszą, która miała dużą gotówkę pieniędzy i ta kobieta tak naprawdę była schorowana w podeszłym wieku, twierdziła, że tych, te pieniądze praktycznie straciła, że straciła te pieniądze, tak, dużą praktycznie sumę pieniędzy. No i rodzina tak naprawdę no, miała takie podejrzenie, być może opiekunka tak naprawdę ukradła te pieniądze, tak? Być może po prostu ktoś obcy przyszedł i zabrał te pieniądze. No było tutaj też cień podejrzenia, jeśli chodzi o opiekunkę, ale opiekunka przychodziła praktycznie od lat do tej starszej kobiety. No kto tak naprawdę mógłby stać za tym, a to była spora suma pieniędzy. No właśnie. No i przyszli praktycznie tak, przedstawili praktycznie tutaj całą sytuację, jak wyglądała i została dokonana ta wizja, tak, co mogło się praktycznie zdarzyć z tymi pieniędzmi. Co ciekawe, Jasnowidz Jackowski powiedział, że pieniądze wcale nie zostały skradzione, że te pieniądze znajdują się w tym domu, w tym mieszkaniu. Natomiast te pieniądze miały się znajdować w łóżku, gdzie spała praktycznie ta kobieta, że tam po prostu trzeba przeszukać to łóżko. Mogłoby się wydawać banalna tak naprawdę sprawa, ale pamiętajmy o tym, że ci ludzie, którzy przyszli do Jasnowidza Jackowskiego, na pewno wcześniej szukali z tą starszą kobietą tych pieniędzy i nie mogli tych pieniędzy szukać, tak? Pewnie też szukali na własną rękę w tym mieszkaniu, więc no to nie jest sytuacja, gdzieś po prostu ktoś przestawi jakąś rzecz, e, albo tutaj kopertę z pieniędzmi, albo jakąś inną sytuację i zaraz po prostu biegnie do Jasnowidza e, z prośbą o pomoc. No ale rzeczywiście to po prostu przedstawił Jasnowidz Jackowski na, na, pis-, na piśmie, tak, co się mogło stać się z tymi pieniędzmi. No i ci ludzie wrócili do domu, zaczęli po prostu poszukiwania, rozpoczęli poszukiwania, jeśli chodzi o łóżko.
I rzeczywiście cała ta gotówka została odnaleziona. Nieprawdopodobna praktycznie historia. Te pieniądze zostały odnalezione. Tutaj warto powiedzieć o tym, że ta kobieta żyła, tak? To nie była sytuacja, że oni szukali pieniędzy praktycznie po śmierci tej kobiety, gdzieś ona mogła ukryć te pieniądze, tylko sama ta kobieta tak naprawdę szukała tych pieniędzy, nie wiedziała, gdzie po prostu położyła te pieniądze. No wiadomo, podeszły wiek, może tutaj dochodziły jakieś choroby, demencja, Alzheimer i tak dalej. Natomiast okazało się, że rzeczywiście te pieniądze znajdowały się w łóżku. Wydawać by się mogło, że to jest tak naprawdę banalna sprawa, tak? Natomiast banalna sprawa tylko, że po prostu nie każdy jest w stanie praktycznie rozwiązać tą sprawę. To to jest jakby jedna sprawa. Kolejna rzecz to jest taka, że jasnowidz mówi w ten sposób, że każda myśl, każdy czyn jest do odczytania. Tak, każda myśl, każdy czyn jest do odczytania. To dosyć ciekawa tak naprawdę sytuacja, dosyć ciekawa historia, czyli to praktycznie odczytał jasnowidz Jackowski, nieprawdopodobna sytuacja. Banalna sprawa, ale z drugiej strony, tak, jeżeli to była taka banalna, to, to czemu po prostu ci bliscy krewni wcześniej nie odnaleźli tych pieniędzy, wcześniej praktycznie nie znaleźli, gdzie te po prostu pieniądze mogą się znajdować, a zgłosili się z tym problemem do jasnowidza Jackowskiego, tak? Przedstawiałem też takie historie, jak na przykład te zaginięcie, jeśli chodzi o tą wypłatę tego mężczyzny trzy tysiące na moim kanale, historia chociażby o zaginięciu pewnego pierścionka czy obrączki, tak? Tu nawet w przypadku pierścionka czy obrączki to nie jest kwestia jakby finansowa, bo można to zrobić jeszcze jeden pierścionek czy obrączkę, tak? Oczywiście, jeżeli jakiś pierścionek był bardzo drogi, diamenty, brylanty, no to już jest bardzo kosztowne i tak dalej. Natomiast tu jest inna sytuacja, to jest wartość tak naprawdę sentymentalna, wartość, którą jest ciężko praktycznie policzyć. No a yy, dla tej osoby, która po prostu tego szuka, bardzo to jest istotne, bardzo dużą to ma wartość. No i tam też praktycznie tą sprawę rozwiązał. Znaczy to jest nieprawdopodobne, jeśli chodzi o dar ten jasnowidzenia, że jasnowidz właśnie wskazuje, gdzie osoby po prostu, osoby, które zaginie, zaginęły, tak, wskazuje po prostu zwłoki, wskazuje osoby żywe, dokonuje przepowiedni politycznych, społecznych, gospodarczych, tak, natomiast i też po prostu potrafi wskazać miejsca, gdzie po prostu może znajdować się dany przedmiot. No dla mnie na przykład najbardziej szokująca była sprawa, gdzie tam e, praktycznie e, wska- znaczy powiedział tutaj tak e, dwóm mężczyznom, w jakim wieku umrą i co będzie po, podstawą tak naprawdę do ich śmierci, tak, bo dwóch mężczyzn z jasnowidza Jackowskiego, pewnie takiej wizji ma sporo, tak, natomiast no wyobraźcie sobie, przychodzicie, tak, i jesteście w stanie dowiedzieć się po prostu, jaka będzie wasza śmierć i na co umrzecie. Oczywiście nieprecyzyjnie, tak, że tego i tego dnia o tej, tej godzinie umrzecie w takim roku, ale mniej więcej, tak, no po pięćdziesiątce, po sześćdziesiątce, czy po prostu umrzecie na taką i taką chorobę. Na pewno to jest bardzo ciekawa sprawa i to praktycznie wskazał, tak, to praktycznie wskazał, powiedział. No inna sprawa, że to może się dopiero zrealizować za ileś tam lat, za x, x lat praktycznie lat, yy, gdzie ci ludzie jeszcze praktycznie żyją. No i bardzo dobrze, że żyją, no nikt nie mówi, że mają umierać, no ale Właśnie to jest szokujące, tak, że można po prostu poznać nawet datę śmierci, tak, że Jasnowidz Jackowski może po prostu wskazać, kiedy dany człowiek może umrzeć. Aczkolwiek to też jest nie, pewne niebezpieczeństwo, bo to jest też taka pułap, pułapka samospełniającej się przepowiedni, znaczy ktoś po prostu dowie się o tym na przykład, że jemu jest pisane, że zginie w wypadku samochodowym i powie, nie, ja nie mogę jeździć samochodem, koniecznie po prostu nie robię prawa jazdy, a ten samochód, co mam, to sprzedam, jak mam prawo jazdy, to zaraz po prostu je wyrzucę do śmietnika, nigdy nie będę jeździł samochodem, potnę po prostu prawo jazdy. No potem się okaże, że, że rzeczywiście trzydzieści lat nigdy nie jeździł samochodem, unikał, bo po prostu bał się, bo tak mu przepowiedziano, przepowiedział po prostu ktoś, tak? A potem się okaże, że na przykład wsiądzie z kimś do samochodu przypadkowo, albo na przykład będzie na wakacjach, miał podjechać tylko sto metrów i wsiadł na przykład ze znajomym do samochodu, czy z wujkiem, czy z, po prostu z bratem i wtedy doszło do wypadku samochodowego. Także to też może być taka samospełniająca się jakby przepowiednia, albo też klątwa, tak, czy ktoś na przykład dowie się, że po pięćdziesiątce zachoruje na raka i będzie po tej pięćdziesiątce, ta pięćdziesiątka minie i będzie za każdym razem po prostu myślał, czy to już jest ten rok, w którym po prostu będę chory na nowotwór, czy jeszcze nie, i tak, i takie po prostu obawy. No, bardzo często to można usłyszeć w takich rozmowach tak naprawdę wśród znajomych, rodziny, tak w pracy, że a mi tam wróżka powiedziała, a mi tam cyganka po prostu wywróżyła, tak jak mnie kiedyś spotkała, po prostu z ręki mi wywróżyła i tak dalej, powiedziała, że po prostu umrę tak i tak, nie? I potem na przykład ludzie wierzą w to, nawet wiem, że po prostu ludzie mają takie, wierzą takie jakby wróżby przez wiele lat, tak, pamiętają taką rzecz, to nie jest taka kwestia, że zapominają o tym. I na przykład jakaś tam po prostu kobieta, wróżka jej wywróżyła, że pozna bogatego, przystojnego mężczyznę, tak, który odmieni jej los. I ona tak czeka, czeka po prostu całe życie, aż przyjedzie ten książę przystojny, piękny, bogaty, tak, wysportowany i odmieni jej życie i tak będzie czekać aż do, aż do śmierci, to się nigdy nie zrealizuje. Także no nie w każdą po prostu rzecz należy po prostu wierzyć, aczkolwiek to mówię, to dotyczące po prostu jeśli chodzi o wróżki i tak dalej, ale to, co mówi Jasnowidz Jackowski, w większości się sprawdza. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.